Pytanie od klienta, z jakiego powodu wyskoczyło mi takie okienko podczas robienia payslipów? A więc, ponieważ w Wielkiej Brytanii mamy system wysyłania payslipów w czasie rzeczywistym, innymi słowy H M R C chce dostawać informacje na temat wypłat zrobionych pracownikom, kiedy one faktycznie są zrobione, nazywa się to Real Time Information. Może zdarzyć się, że wyskoczy nam właśnie taka informacja. Co zrobić? Zauważmy, że nasz payment date jest ustawiony na piątego listopada, a dzisiaj jest szóstego listopada. Zatem jesteśmy spóźnieni z wysłaniem do H M R C informacji, jesteśmy zobligowani podać powód. Taki powód daje nam listę powodów, podrzuca nam tutaj Xero. Możemy wybrać jeden z nich, jeśli faktycznie jesteśmy spóźnieni. Jeśli natomiast dziś, czyli szóstego zrobiłem wypłaty pracownikom, wówczas wystarczy zamknąć to okienko i zmienić datę na szóstego. Wówczas możemy ze spokojem wysłać payslip do H M R C. Pozdrawiam.